Słońce, mimo że oddalone od Ziemi o 150 milionów kilometrów, ma niebotyczny wpływ na naszą planetę. I nie chodzi tu tylko o promieniowanie słoneczne i termiczne, które daje ciepło naszej planecie, ale też o inne aspekty pogody kosmicznej, takie jak naładowane cząstki, które wchodząc w ziemską magnetosferę powodują chociażby zorze polarne. Ale to tylko najbardziej widowiskowy wpływ Słońca na naszą planetę, a idzie za tym o wiele więcej. Dziś opowiem Wam o wietrze słonecznym. Z pozoru rzecz bardzo prosta, a tak naprawdę niesamowicie wciągająca i pełna zwrotów akcji historia. Wiatr słoneczny to strumień naładowanych cząstek uwalnianych z korony, czyli najbardziej zewnętrznej warstwy atmosfery Słońca. Plazma tworząca słoneczny wiatr składa się głównie z elektronów, protonów i cząstek alfa, a także mieszanki innych cząstek występujących w słonecznej atmosferze. Śladowe ilości ciężkich jonów i jąder atomowych, pierwiastków takich jak węgiel, azot, tlen, neon, magnez, krzem, siarka i żelazo. Obecne w wietrze słonecznym są też rzadsze pierwiastki takie jak fosfor, tytan, chrom czy izotopy niklu. Plazma wiatru słonecznego porusza się zgodnie z kierunkiem międzyplanetarnego pola magnetycznego. Gęstość, temperatura i prędkość wiatru słonecznego zmieniają się w czasie oraz w zależności od miejsca emisji na Słońcu. Cząstki tworzące plazmę mogą uciec ze studni grawitacyjnej Słońca ze względu na ich wysoką energię kinetyczną wynikającą z bardzo wysokiej temperatury korony. A ta z kolei jest wynikiem skomplikowanych oddziaływań Słońca z koroną i pola magnetycznego w jej obszarze. Granicę oddzielającą koronę od opuszczającego ją wiatru słonecznego nazywa się powierzchnią Alfvena. W odległości większej niż kilka promieni słonecznych od gwiazdy wiatr słoneczny osiąga prędkość od 250 do nawet 750 km na sekundę i jest naddźwiękowy, co oznacza, że porusza się szybciej niż fale mechaniczne zwane magnetosonicznymi. Jednakże przepływ wiatru słonecznego generalnie nie jest naddźwiękowy w większych odległościach od gwiazdy. Istnienie cząstek płynących ze Słońca na Ziemię zostało po raz pierwszy zasugerowane przez brytyjskiego astronoma Richarda C. Carringtona. W 1859 roku Carrington i Richard Hodgson niezależnie dokonali pierwszych obserwacji tego, co później nazwano rozbłyskiem słonecznym. Jest to nagły lokalny wzrost jasności na tarczy słonecznej, o którym obecnie wiadomo, że często występuje w połączeniu z epizodycznym wyrzutem materii i strumienia magnetycznego z atmosfery Słońca, w konsekwencji czego występuje zjawisko znane jako koronalny wyrzut masy. Następnego dnia po rozbłysku Carrington zanotował potężną burzę geomagnetyczną. W jej wyniku doszło m.in. do zaindukowania silnych prądów w sieciach telegraficznych, a to z kolei wywołało kilka pożarów.
Carrington podejrzewał, że może istnieć jakiś związek. Dzisiaj jest to oczywiste. Burzę geomagnetyczną łączy się niezaprzeczalnie przecież z przybyciem w przestrzeń w pobliżu Ziemi wyrzuconej ze słonecznej korony masy plazmy, która wchodzi w interakcję z ziemską magnetosferą. Irlandzki naukowiec George Fitzgerald zasugerował później, że materia dociera od Słońca w kilku etapach, czasami już po kilkunastu godzinach, a niekiedy nawet po kilku dniach. W 1910 roku brytyjski astrofizyk Arthur Eddington w przypisie do artykułu o komecie Morehouse'a zasugerował istnienie wiatru słonecznego, nie podając jednak takiej nazwy. Teza Eddingtona nigdy nie została w pełni przyjęta, mimo że w poprzednim roku wysunął podobną sugestię podczas przemówienia w Royal Institution, a w którym postawił hipotezę, że wyrzucany ze Słońca materiał składa się z elektronów. Pomysł, że materia wiatru słonecznego składa się zarówno z jonów, jak i z elektronów, został po raz pierwszy zasugerowany przez norweskiego naukowca Christiana Birkelanda. Jego badania geomagnetyczne wykazały, że aktywność zorzy polarnej była niemal nieprzerwana. Ponieważ te zjawiska i inna aktywność geomagnetyczna były wytwarzane przez cząstki pochodzące ze Słońca, Birkeland doszedł do wniosku, że Ziemia jest nieustannie bombardowana, jak to sam określił, promieniami korpuskuł elektrycznych emitowanymi przez Słońce. W 1916 roku zaproponował, że z fizycznego punktu widzenia jest najbardziej prawdopodobne, że promienie słoneczne nie są ani wyłącznie promieniami ujemnymi, ani wyłącznie dodatnimi, ale obu rodzajów. Innymi słowy, wiatr słoneczny składa się zarówno z ujemnych elektronów, jak i dodatnich jonów. 3 lata później, w 1919 roku, brytyjski fizyk Frederick Lindemann również zasugerował, że Słońce wyrzuca cząstki obu ładunków, protony i elektrony. A w latach 30. ubiegłego wieku naukowcy doszli do wniosku, że temperatura korony słonecznej musi wynosić 1 000 000 stopni Celsjusza ze względu na sposób, w jaki rozciąga się ona w przestrzeń kosmiczną, co widać podczas całkowitego zaćmienia Słońca. Późniejsze prace spektroskopowe potwierdziły, że ta niezwykła temperatura jest prawdziwa, co jest sporym kontrastem w stosunku do temperatury powierzchni Słońca, fotosfery, która wynosi zaledwie około 5,5 tysiąca stopni Celsjusza. Nawiasem mówiąc, tak wysoka temperatura wyjaśniła ostatecznie obecność dziwnych linii absorpcyjnych w widmie słonecznej korony, co do których sądzono, iż są śladem nieznanego pierwiastka, ochrzczonego jako koronium. Ostatecznie w latach 40. XX wieku ustalono, że to wysoce zjonizowane atomy żelaza, a ich natura powiązana jest z temperaturą korony. W połowie lat 50. XX wieku brytyjski matematyk Sydney Chapman obliczył właściwości gazu o takiej temperaturze I ustalił, że korona, będąc tak doskonałym przewodnikiem ciepła, musi rozciągać się daleko w przestrzeń kosmiczną, poza orbitę Ziemi. Również w latach 50. XX wieku niemiecki astronom Ludwig Biermann zainteresował się faktem, że ogon komety zawsze jest skierowany od Słońca, niezależnie od kierunku, w którym kometa się porusza. Biermann postulował, że dzieje się tak, ponieważ Słońce emituje stały strumień cząstek, który odpycha ogon komety. Jednakże według niektórych źródeł to niemiecki astronom Paul Ahnert był pierwszym, który powiązał strumień cząstek wyrzucanych przez Słońce z kierunkiem ogona komety, opierając się na obserwacjach komety Whippla-Fetkego z 1942 roku. Ostatecznie to amerykański astrofizyk Eugene Parker, gdy zdał sobie sprawę, że ciepło płynące ze Słońca w modelu Chapmana i ogon komety odwrócony zawsze od Słońca musiały być wynikiem tego samego zjawiska, nazwał je wiatrem słonecznym. W 1957 roku Parker wykazał, że chociaż korona słoneczna jest silnie przyciągana przez grawitację słoneczną, jest tak dobrym przewodnikiem ciepła, że jest nadal bardzo gorąca w dużych odległościach od Słońca. Jak widzicie, Słońce, które jednocześnie umożliwia życie na Ziemi, generuje również strumień cząstek, który może temu życiu zagrozić. I o tym zjawisku pisałem w jednym z rozdziałów swojej książki. Astrofaza Jak skończy się ludzkość to rozdziały merytoryczne, w których opisuję właśnie różne zagrożenia, które czyhają na Ziemię i ludzi na niej żyjących, a także rozdziały fabularne, które pokazują mierzenie się z jednym z takich scenariuszy przez trzy kompletnie różne osoby. Jeśli jeszcze nie czytałeś mojej książki albo chciałbyś sprawić komuś fajny prezent na święta, to właśnie w tym momencie jest specjalna okazja, bo książka jest 15% tańsza, a dodatkowo wysyłana za darmo. A więc nie czekaj, bo przegapisz okazję, a link zakupowy znajdziesz w opisie do tego filmu. A my wracamy już do wiatru słonecznego. W 1957 roku Parker wykazał, że chociaż korona słoneczna jest silnie przyciągana przez grawitację słoneczną, jest tak dobrym przewodnikiem ciepła, że nadal jest bardzo gorąca w dużych odległościach od Słońca. W miarę jak grawitacja słoneczna słabnie ze wzrostem odległości od Słońca, zewnętrzna atmosfera koronalna jest w stanie uciec z prędkością naddźwiękową w przestrzeń międzyplanetarną, a nawet międzygwiazdową. Hipoteza Parkera dotycząca wiatru słonecznego spotkała się z silnym sprzeciwem. Artykuł, który przesłał w 1958 roku do czasopisma The Astrophysical Journal, został odrzucony przez dwóch recenzentów, zanim został przyjęty przez redaktora Subramaniana Chandrasekhara, późniejszego noblisty. W styczniu 1959 roku radziecka sonda kosmiczna Łuna 1 po raz pierwszy bezpośrednio zaobserwowała wiatr słoneczny i zmierzyła jego siłę przy użyciu pułapek jonowych. Odkrycie to zostało zweryfikowane przez Łunę 2, Łunę 3 i pomiary Wenery 1 w dużo większych dystansach od Ziemi. 3 lata później podobny pomiar wykonała amerykańska sonda Mariner 2.
W 1990 roku sonda Ulysses została wysłana w celu zbadania wiatru słonecznego z wysokich szerokości geograficznych Słońca. Wszystkie wcześniejsze obserwacje zostały wykonane na lub w pobliżu płaszczyzny ekliptyki Układu Słonecznego, czyli takiej płaszczyzny, gdybyśmy rozciągnęli równik słoneczny. Jednym z najbardziej przełomowych momentów w badaniach słonecznego wiatru było użycie koronografu na pokładzie satelity OSO-7 w 1971 roku, kiedy to po raz pierwszy udało się uchwycić zjawisko, które później nazwano koronalnym wyrzutem materii. Od tamtej pory CME, jak na nie mówi się w skrócie, były intensywnie badane, a kolejne misje kosmiczne, takie jak SOHO, uruchomiona w 1995 roku, pozwoliły na znaczne rozszerzenie naszej wiedzy o tych zjawiskach. CME stały się kluczowym obszarem badań ze względu na ich wpływ na Ziemię i technologie kosmiczne, a także na ich znaczenie w kontekście pogody kosmicznej. Właśnie na pokładzie sondy SOHO znalazł się instrument Ultraviolet Coronal Spectrometer, który pod koniec lat 90. zaobserwował obszary przyspieszania wiatru słonecznego pochodzącego z biegunów Słońca. Okazało się, że wiatr przyspiesza dużo bardziej niż można to wytłumaczyć wyłącznie ekspansją termodynamiczną. Model Parkera przewidywał, że wiatr powinien przejść w przepływ naddźwiękowy na wysokości około 4 promieni słonecznych, czyli jakieś 3 miliony kilometrów od fotosfery. Ów punkt okazał się być znacznie niżej, zaledwie jeden promień słoneczny, czyli niecałe 700 tysięcy kilometrów nad fotosferą. Takie wyniki sugerowały, że jakiś dodatkowy mechanizm przyspiesza wiatr słoneczny. Przyspieszenie wiatru słonecznego nadal nie jest do końca zrozumiane i pod uwagę wzięto wyjaśnienie grawitacyjne i elektromagnetyczne, co zostało szczegółowo opisane w jednej z prac laureata Nagrody Nobla w dziedzinie fizyki z 1970 roku Hannesa Alfvena. Misja Stereo została wystrzelona w 2006 roku w celu zbadania koronalnych wyrzutów masy i korony słonecznej, wykorzystując stereoskopię z dwóch oddzielonych systemów obrazowania oddalonych znacznie od siebie. Każda z kosmicznych sond stereo miała na pokładzie wysoce czułe kamery szerokokątne, zdolne do obrazowania samego wiatru słonecznego. Kolejnym kamieniem milowym w badaniu wiatru słonecznego był fakt z dnia 13 grudnia 2010 roku. Wtedy to sonda Voyager 1 zmierzyła fakt, że prędkość wiatru słonecznego w miejscu oddalonym o 17,4 miliarda kilometrów od Ziemi spadła do zera. Dotarliśmy do punktu, w którym wiatr ze Słońca, który do tej pory zawsze miał ruch na zewnątrz, nie porusza się już na zewnątrz, porusza się tylko na boki, także może skończyć w ogonie heliosfery, która jest obiektem przypominającym kometę, powiedział naukowiec projektu Voyager Edward Stone. W tym miejscu zewnętrzne promieniowanie kosmiczne po prostu było mocniejsze niż wiatr słoneczny i ten nie był już w stanie dalej opierać się temu ciśnieniu i zaczął zakrzywiać swój tor ruchu. W 2018 roku NASA wystrzeliła sondę Parker Solar Probe, nazwaną na cześć przywołanego już wcześniej amerykańskiego astrofizyka Eugene'a Parkera.
Warto dodać, że był to pierwszy pojazd kosmiczny NASA nazwany na cześć wciąż żyjącej osoby, a Parker w wieku 91 lat był obecny przy starcie. Celem misji było zbadanie struktury i dynamiki korony słonecznej, co z kolei miało na celu zrozumienie mechanizmów, które powodują, że cząstki są podgrzewane i przyspieszane jako wiatr słoneczny. Podczas swojej misji sonda ma w czasie 7 lat wykonać 24 okrążenia wokół Słońca, przechodząc dalej i głębiej w koronę z peryhelium każdej orbity, ostatecznie przechodząc w odległości zaledwie 0,04 jednostki astronomicznej od powierzchni Słońca. Podczas gdy wczesne modele wiatru słonecznego opierały się głównie na energii cieplnej w celu przyspieszenia materiału, w latach 60. XX wieku stało się jasne, że samo przyspieszenie termiczne nie może odpowiadać za dużą prędkość wiatru słonecznego. Wymagany jest dodatkowy, nieznany mechanizm przyspieszenia, który prawdopodobnie wiąże się z polami magnetycznymi w atmosferze słonecznej. Korona Słońca, czyli rozległa zewnętrzna warstwa atmosfery, to obszar plazmy, który jest podgrzewany do przeszło miliona kelwinów. Średnia prędkość cząstek korony wynosi około 145 km na sekundę, co jest wartością znacznie niższą od prędkości ucieczki Słońca, która na powierzchni wynosi prawie 618 km na sekundę. Zaś w obszarach zewnętrznej korony to około 400 km na sekundę. I niektóre cząstki osiągają energię wystarczającą do osiągnięcia owej prędkości granicznej, co pozwala im zasilać wiatr słoneczny. Dodatkowo elektrony, gdy już osiągają prędkość ucieczki, to tworzą pole elektryczne, które dodatkowo przyspiesza jony od Słońca. Całkowita liczba cząstek unoszonych ze Słońca przez wiatr słoneczny wynosi około miliona kwintylionów. Całkowita utrata masy w wyniku emisji wiatru słonecznego każdego roku wynosi zatem około 2 razy 10 do minus 14 masy Słońca, czyli około 1,5 miliona ton na sekundę. Jest to równoważne utracie masy równej Ziemi co 150 milionów lat. Jednakże od momentu uformowania się Słońca tylko około 1/100 jego początkowej masy została utracona przez wiatr słoneczny. Tu warto dodać, że niektóre gwiazdy mają znacznie silniejsze wiatry gwiazdowe, które skutkują znacząco wyższymi wskaźnikami utraty masy. Dajcie znać w komentarzach, czy o takich obiektach również przygotować odcinek AstroStory. Wiatr słoneczny występuje w dwóch podstawowych stanach, zwanych wolnym wiatrem słonecznym i szybkim wiatrem słonecznym. Chociaż różnice wykraczają daleko poza ich prędkość. W przestrzeni bliskiej Ziemi obserwuje się wolny wiatr słoneczny, który ma prędkość w granicach od 300 do 500 km na sekundę, a temperaturę kinetyczną około 100 tysięcy stopni. Skład plazmy jest zbliżony do składu korony, a gęstość to średnio od 3 do 10 cząstek na centymetr sześcienny. Natomiast szybki wiatr słoneczny ma typową prędkość 750 km na sekundę, jego temperatura to nawet 800 tysięcy stopni, a skład niemal odpowiada składowi fotosfery Słońca. Powolny wiatr słoneczny jest dwa razy gęstszy i bardziej zmienny w swojej naturze niż szybki wiatr słoneczny i jest związany z bardziej aktywnymi obszarami na Słońcu, takimi jak obszary wokół plam słonecznych, czy miejsc, gdzie pole magnetyczne jest bardziej chaotyczne. Powolny wiatr słoneczny pochodzi z regionu wokół pasa równikowego Słońca, który znany jest jako pas strumieniowy. Dokładne struktury koronalne zaangażowane w powstawanie powolnego wiatru słonecznego i zjawiska, w których jest uwalniana materia, są nadal nie do końca oczywiste. Obserwacje Słońca wykazują, że emisja powolnego wiatru słonecznego miała miejsce na szerokościach słonecznych od 30 do 35 stopni podczas minimum słonecznego, a następnie rozszerzała się w kierunku biegunów, gdy cykl słoneczny zbliżał się do maksimum. Podczas maksimum słonecznego bieguny również emitowały powolny wiatr słoneczny. Szybki wiatr słoneczny pochodzi z dziur koronalnych, które są lejkowatymi obszarami otwartych linii sił w polu magnetycznym Słońca. Takie otwarte linie są szczególnie powszechne wokół biegunów magnetycznych Słońca. Źródłem plazmy są małe pola magnetyczne wytwarzane przez komórki konwekcyjne w atmosferze słonecznej, czyli miejsca, gdzie chłodna plazma opada pod spód, a ta rozgrzana we wnętrzu Słońca wędruje ku górze. Pola te ograniczają plazmę i transportują je do wąskich szyjek lejów koronalnych, które znajdują się zaledwie 20 tysięcy kilometrów nad fotosferą. Plazma jest uwalniana, gdy te linie pola magnetycznego ponownie się łączą. Co ciekawe, gęstość plazmy maleje z kwadratem odległości od Słońca. No wiadomo, tutaj rozszerza się nam ta powierzchnia wypuszczanych cząstek, podczas gdy prędkość maleje do około jednej jednostki astronomicznej, a dalej pozostaje względnie stała. Zarówno szybki, jak i wolny wiatr słoneczny może zostać przerwany przez duże, szybko poruszające się wyrzuty masy koronalnej. CME są spowodowane uwolnieniem energii magnetycznej tuż przy powierzchni Słońca. Czasami, ale nie zawsze są też związane z rozbłyskami słonecznymi, które są innym przejawem uwolnienia energii magnetycznej na Słońcu. CME powodują powstawanie fal uderzeniowych w plazmie wokół Słońca, a to z kolei wyzwala fale elektromagnetyczne i przyspiesza cząstki, głównie protony i elektrony. Takie wysokoenergetyczne cząstki stanowią strumień promieniowania jonizującego, które poprzedza materię wyrzuconą w trakcie CME. Zdarza się, że plazma wypchnięta w przestrzeń międzyplanetarną podczas koronalnego wyrzutu materii dotrze w pobliże Ziemi. Kiedy uderza w ziemską magnetosferę, tymczasowo deformuje pole magnetyczne Ziemi, niekiedy indukując duże prądy elektryczne w jej obrębie. Zjawisko to nazywa się burzą geomagnetyczną i ma zasięg globalny.
Uderzenia CME mogą powodować wzmożone przesączanie się protonów i elektronów w dół w kierunku ziemskiej atmosfery, gdzie tworzą zorze polarne. CME mają złożoną strukturę wewnętrzną z silnie turbulentnym obszarem gorącej i ściśniętej plazmy, poprzedzającym nadejście stosunkowo zimnego i silnie namagnesowanego obszaru plazmy, zwanego czasami chmurą magnetyczną. Oba te obszary mają różny wpływ na ziemską magnetosferę i na różne zjawiska pogody kosmicznej, na przykład zmiany w pasach radiacyjnych Van Allena. W miejscu, gdzie wiatr słoneczny przecina się z planetą o dobrze rozwiniętym polu magnetycznym, takim jak Ziemia, Jowisz czy Saturn, cząstki są odchylane przez siłę Lorentza. Ten obszar zewnętrznej magnetosfery sprawia, że cząstki przemieszczają się wokół planety, zamiast bombardować atmosferę lub powierzchnię. Magnetosfera ma kształt półkuli po stronie zwróconej ku Słońcu, a następnie jest rozciągana w długim śladzie po przeciwnej stronie, przypominając nieco płomień. Granicę tego obszaru nazywa się magnetopauzą. Wiatr słoneczny odpowiada zatem za ogólny kształt ziemskiej magnetosfery. Wahania jego prędkości, gęstości, kierunku i pola magnetycznego silnie wpływają na lokalne środowisko kosmiczne Ziemi. Na przykład poziomy promieniowania jonizującego i zakłóceń radiowych mogą się różnić o czynniki od setek do tysięcy, a kształt i położenie magnetopauzy i fali uderzeniowej łuku powyżej niej mogą się zmieniać o kilka promieni Ziemi, narażając satelity geostacjonarne na bezpośredni wiatr słoneczny. Zjawiska te są zbiorczo nazywane pogodą kosmiczną. Podczas misji Cluster Europejskiej Agencji Kosmicznej, która rozpoczęła się w roku 2000 i składa się z 4 satelitów, przeprowadzono badania, które sugerują, że wiatr słoneczny może łatwiej przenikać do magnetosfery niż wcześniej sądzono. Obserwacje pozwoliły bezpośrednio zaobserwować istnienie pewnych fal w wietrze słonecznym, których nie spodziewano się. Ostatnie badanie pokazuje, że fale te umożliwiają napływającym, naładowanym cząstkom wiatru słonecznego przełamanie magnetopauzy. Sugeruje to, że otaczająca nas ochronna bańka magnetyczna tworzy się bardziej jako filtr niż ciągła bariera. Wiatr słoneczny wpływa też znacząco na planety ze słabą lub wręcz nieistniejącą magnetosferą. Są one dla przykładu narażone na zdzieranie atmosfery przez plazmę wiatru słonecznego. Wenus to najbliższa Ziemi i najbardziej do niej podobna planeta. Ma ona około 100 razy gęstszą atmosferę z niewielkim polem geomagnetycznym. Zachodzące zjawisko zdmuchiwania atmosfery sprawia, że sondy kosmiczne odkryły ogon gazów z atmosfery przypominający kometarny, który rozciąga się aż do orbity Ziemi.
Sama Ziemia jest w dużej mierze chroniona przed wiatrem słonecznym przez swoje pole magnetyczne, które odchyla większość naładowanych cząstek. Jednak niektóre naładowane cząstki są uwięzione we wspomnianych już pasach promieniowania Van Allena. No właśnie, słynne pasy Van Allena. To dwie strefy naładowanych cząstek otaczających Ziemię, uwięzione przez jej pole magnetyczne. Odkryte zostały w 1958 roku przez amerykańskiego fizyka Jamesa Van Allena i wydają się być kluczowym elementem ziemskiej magnetosfery, chroniącym naszą planetę przed szkodliwym promieniowaniem kosmicznym i cząstkami słonecznymi. Wewnętrzny pas Van Allena, który znajduje się bliżej powierzchni Ziemi, na wysokości około 1000 do 5000 km, składa się głównie z protonów i ma wyższą koncentrację energii. Pas ten jest bardziej stabilny i wystawiony na intensywniejsze promieniowanie. Zewnętrzny pas Van Allena, który zlokalizowany jest znacznie wyżej, od około 15 do 20 tysięcy kilometrów nad Ziemią, jest bogatszy w elektrony i zmienia się bardziej dynamicznie, szczególnie pod wpływem aktywności słonecznej, co sprawia, że jest mniej stabilny. Pasy te odgrywają istotną rolę w ochronie życia na Ziemi, pochłaniając wysokoenergetyczne cząstki, które mogłyby zaszkodzić organizmom żywym oraz uszkodzić satelity i inne systemy technologiczne. Jednak są też wyzwaniem dla misji kosmicznych, ponieważ sprzęt musi być odpowiednio zabezpieczony przed promieniowaniem, gdy przechodzi przez te obszary. Na szczęście zazwyczaj nie spędza tam zbyt dużo czasu, więc i niebezpieczeństwo jest odpowiednio niższe. Mimo tak skomplikowanej struktury magnetosfery, pewna liczba cząstek z wiatru słonecznego przemieszcza się do górnych warstw atmosfery Ziemi i jonosfery w strefach występowania zorzy polarnej, zwanych owalami. Zatem można powiedzieć, że dla większości ludzi jedyne możliwości, by zaobserwować obecność wiatru słonecznego, to okresy, gdy jest wystarczająco silny, by wywołać zjawiska takie jak zorza polarna i burze geomagnetyczne. A teraz zwróćmy swoje oczy w kierunku czerwonej planety. Chociaż Mars jest większy od Merkurego i 4 razy dalej od Słońca, uważa się, że wiatr słoneczny zdarł do 1/3 jego pierwotnej atmosfery, pozostawiając warstwę o gęstości zaledwie 1/100 gęstości atmosfery Ziemi. W 2015 roku misja NASA Mars Atmosphere and Volatile Evolution zmierzyła tempo zdzierania atmosfery spowodowanego polem magnetycznym niesionym przez wiatr słoneczny podczas przepływu obok Marsa, które generuje pole elektryczne. Podobnie jak turbina na Ziemi może być używana do wytwarzania energii elektrycznej. To pole elektryczne przyspiesza naładowane elektrycznie atomy gazu, zwane jonami, w górnych warstwach atmosfery Marsa i wystrzeliwuje je w przestrzeń kosmiczną. Misja MAVEN zmierzyła tempo zdzierania atmosfery na około 100 gramów na sekundę. Wspomniałem też Merkurego. Planeta najbliższa Słońcu odczuwa największy wpływ wiatru słonecznego, a ponieważ jej atmosfera jest szczątkowa, jej powierzchnia jest wręcz kąpana w promieniowaniu.
Niemniej planeta ta jest jedyną poza Ziemią skalistą planetą wewnętrzną w Układzie Słonecznym z aktywnym polem magnetycznym. Pole magnetyczne Merkurego jest około 100 razy słabsze od ziemskiego i na dodatek jest zaskakująco asymetryczne, przesunięte w stronę półkuli północnej, co jest nietypowe w porównaniu do innych planet. Generalnie w normalnych warunkach wiatr słoneczny nie może przeniknąć do jego magnetosfery, a cząstki docierają do powierzchni tylko w regionach szczytowych. Jednak podczas wyrzutów masy koronalnej magnetopauza może zostać wciśnięta w powierzchnię planety, a w tych warunkach wiatr słoneczny może swobodnie oddziaływać z powierzchnią planety. Księżyc Ziemi natomiast nie ma atmosfery ani wewnętrznego pola magnetycznego, w związku z czym jego powierzchnia jest bombardowana pełnym wiatrem słonecznym. Misje projektu Apollo rozmieściły pasywne kolektory aluminiowe w celu pobrania próbek wiatru słonecznego, a badania sprowadzonego regolitu księżycowego potwierdziły, że jest on wzbogacony w jądra atomowe osadzone z wiatru słonecznego. Historia o wietrze słonecznym nie byłaby kompletna, gdyby nie wspomnieć o dwóch miejscach bardzo dla tego zjawiska ważnych. O miejscu, gdzie wiatr słoneczny ma swój początek i miejscu, w którym ma swój koniec. Zacznijmy od tak zwanej powierzchni Alfvena. Jest to granica oddzielająca koronę słoneczną od wiatru słonecznego, która została zdefiniowana jako miejsce, w którym prędkość Alfvena plazmy koronalnej i prędkość wiatru słonecznego na dużą skalę są równe. Czym jest prędkość Alfvena? To kluczowa wielkość w fizyce plazmy i magnetohydrodynamice, określająca prędkość, z jaką zaburzenia magnetyczne propagują przez plazmę. Jest to prędkość, z jaką porusza się fala Alfvena, czyli rodzaj fali magnetohydrodynamicznej, która transportuje energię przez pole magnetyczne w plazmie. Naukowcy nie byli pewni, gdzie dokładnie znajduje się krytyczna powierzchnia Alfvena dla Słońca. Opierając się na zdalnych obrazach korony, szacunki wskazywały, że znajduje się ona w odległości od 10 do 20 promieni słonecznych od powierzchni gwiazdy. 28 kwietnia 2021 roku podczas ósmego przelotu obok Słońca sonda Parker Solar Probe napotkała specyficzne warunki magnetyczne i cząsteczkowe w odległości 18,8 promieni słonecznych, co sugerowało, że przebiła powierzchnię Alfvena. Wiatr słoneczny wydmuchuje bańkę w ośrodku międzygwiazdowym, który złożony jest z bardzo rozrzedzonego gazu, wodoru i helu. Ów ośrodek przenika całą galaktykę. Punkt, w którym siła wiatru słonecznego nie jest już wystarczająco duża, aby odepchnąć ośrodek międzygwiazdowy, jest znany jako heliopauza. Jest ona często uważana za zewnętrzną granicę Układu Słonecznego. Odległość do heliopauzy nie jest dokładnie znana i prawdopodobnie zależy od aktualnej prędkości wiatru słonecznego i lokalnej gęstości ośrodka międzygwiazdowego, ale znajduje się ona daleko poza orbitą Plutona. Pierwszych bezpośrednich pomiarów z obszarów heliopauzy dostarczyła sonda Voyager 1 w 2012 roku, a była w tym czasie w odległości 120 jednostek astronomicznych od Słońca.
Potem w 2018 roku Voyager 2 w odległości 119 jednostek astronomicznych przeszedł przez heliopauzę. Dane z obydwu sond potwierdziły teoretyczne modele struktury heliosfery i dostarczyły informacji o interakcji między wiatrem słonecznym a ośrodkiem międzygwiazdowym. Heliopauza stanowi ochronną barierę dla Układu Słonecznego, ponieważ blokuje część wysokoenergetycznego promieniowania kosmicznego, które napływa z ośrodka międzygwiazdowego. Dzięki zbawiennemu wpływowi wiatru słonecznego Ziemia i pozostałe planety są częściowo chronione przed tym promieniowaniem, co jest istotne dla utrzymania warunków sprzyjających życiu. Jak więc widzicie, temat wiatru słonecznego jest niebywale fascynujący. No i cóż, doświadczamy go w każdej sekundzie naszego istnienia. Ja jeszcze raz przypomnę o mojej książce, którą teraz możecie nabyć 15% taniej i z darmową wysyłką. Szczegóły w opisie do tego filmu. No i pozostaje mi tylko powiedzieć, że ponownie był to tekst doktora habilitowanego Leszka Błaszkiewicza, a czytałem go ja, Piotr Kosek. Do zobaczenia w kolejnym AstroStory.